Jest, ok. Dobrze. Dzisiaj poproszę Was o wiadomości tak samo jak wczoraj. Wasze mikrofony są wyciszone, ponieważ ten materiał, jak poprzedni, również będzie nagrywany i udostępniony później dla wszystkich członków grupy Pro. Dzisiaj tematem wieczoru jest nasz trading plan. Więc jak zawsze zaczynamy od razu od naszego zagadnienia trading plan. Trading plan. Dzisiaj mamy troszeczkę więcej teorii niż ostatnio. Nie będziemy aż tak bardzo zajmować się analizą techniczną, ale jest to bardzo, bardzo ważny temat, który każdy powinien zgłębić. Każde zagadnienie, które zobaczysz tutaj, praktycznie nadaje się też na osobny odcinek, więc dzisiejsze spotkanie jest, powiedzmy, dosyć ogólne, a każde z tych zagadnień, które będzie omawiane w planie tradingowym, będziesz mógł jeszcze prześledzić sobie osobno. Już są filmy na ten temat, albo to w back office, albo filmy dopiero powstaną i głębiej przyjrzymy się tym dokładniej tym zagadnieniom, które dzisiaj będziemy omawiać. Zaczynamy od pierwszego slajdu, czyli zasadnicze pytanie, czy mam wystarczającą wiedzę, doświadczenie, system i narzędzia, aby zacząć trading. Jest to zasadnicze pytanie, tak jak sam nagłówek mówi, które musisz sobie zadać, zanim usiądziesz do komputera, zanim przelejesz pieniądze na giełdę i zanim zaczniesz tradować, czasami zanim zrobisz ten swój pierwszy trade. Większość osób absolutnie zaczyna od drugiej strony, czyli gdy poznaje tą tematykę tradingu, bardzo szybko chce zacząć tą nową przygodę, co z reguły kończy się najpierw stratą znacznej sumy pieniędzy, znacznej części kapitału, a potem dopiero nauką tradingu, obsługi giełdy i tak dalej. Co mówię tutaj, co mam na myśli mówiąc wiedza? Wiedza, no to oczywiście wiedza na temat analizy technicznej. Jeśli nie jesteś członkiem grupy podobnej do naszej, to musisz tą wiedzę samemu przyswoić i oczywiście będąc członkiem tej grupy też musisz tą wiedzę przyswajać, aby zawsze wiedzieć, co mówi podana analiza, czy też sygnał z jakiejś grupy, którą śledzisz, aby czytać ze zrozumieniem i tym samym uczyć się nowych rzeczy, bo tylko i wyłącznie poprzez praktykę nauczysz się skutecznie tradować. Doświadczenie, możesz go nie mieć, gdy zaczynasz, oczywiście doświadczenie zdobywamy z czasem. Dla mnie takim okresem, po którym zdobyłem doświadczenie, można powiedzieć 2-3 lata, tak jak każdy inny zawód, bo to też jest zawód, to nie jest zabawa, a musisz do tego podejść absolutnie poważnie. Jest to taki sam zawód jak na przykład mechanik, już tu nie chcę porównywać do lekarza, ale do każdy inny zawód, nawet kasjer czy kasjerka w sklepie nie umie obsługiwać na początku kasy, musi się tego nauczyć, musi nauczyć się, jak poruszać się w tym nowym środowisku. Tak samo ty musisz zdobyć wiedzę i doświadczenie, aby być skutecznym traderem. Jeszcze jedną osobę mamy, która właśnie dołączyła, będzie to ostatnia osoba i już zamykam nasze spotkanie dzisiejsze. Ok, już więcej osób dziś nie wpuszczamy. Zamykamy pokój, aby nam nikt już nie przeszkadzał. Wracam teraz do wiedzy, doświadczenia. Gdy masz już wiedzę i doświadczenie, oczywiście możesz doświadczenie nabyć za pomocą tradingu na papierze, ale do tego jeszcze wrócimy. Do wtedy razem z wiedzą i z doświadczeniem budujesz swój własny system i tak jak mówiłem na ostatnim webinarze, musisz mieć też narzędzia, czyli te wszystkie zdolności, które zdobywasz podczas nauki analizy technicznej, czytanie wykresu, stosowanie różnych technik, to wszystko składa się na twój jeden sukces. Przechodzimy dalej. Paper trading to jest to właśnie, o czym mówiłem, doświadczenie. Jeśli nie masz doświadczenia, możesz tutaj posłużyć się tradingiem na papierze. Ma to swoje plusy i ma to swoje minusy. Plusem jest to, że możesz zacząć ten trading absolutnie bez wkładania żadnych pieniędzy. Możesz na papierze zapisywać swoje potencjalne pozycje i też sprawdzać później w czasie, czy rzeczywiście miałeś rację, czy się myliłeś, lecz jest bardzo dużo czynników, które w moim mniemaniu są tutaj bardzo, bardzo negatywne. Gdy stosujesz tego typu metodę, Nie bierzesz czynnej aktywności na rynku. Twoje trady nie znajdują odzwierciedlenia na aktywnym rynku. Czasami, gdy gramy na dużej dźwigni, to nawet nasze wejścia w rynek mają oczywiście znaczenie i też widzimy reakcję rynku. I gdy nie grasz pieniędzmi, też twoja percepcja tego jest zupełnie inna, ponieważ nic nie tracisz i nie podchodzisz emocjonalnie do tradingu. Oczywiście staramy się wykluczyć tutaj emocje z tradingu jak najbardziej, lecz gdy tradujesz na papierze, po prostu twoja percepcja tego, jak ty byś się zachował w realnym świecie, jest bardzo, bardzo zakrzywiona. To tyle pokrótce na temat paper tradingu. Możemy zrobić osobną lekcję. Tak jak powiedziałem, kilka z tych tematów będzie takimi tematami, które dopiero nakierują nas na konkretny temat i pogadamy sobie na ten temat przy następnym naszym spotkaniu. Co potrzebuję, żeby zacząć? No, czyli podstawowa sprawa, wiedza, analiza techniczna oraz narzędzia. Musisz nauczyć się analizy technicznej, nawet jeśli jesteś członkiem grupy, musisz się nauczyć tej analizy technicznej, ponieważ rynek jest zmienny i gdy nie znasz podstaw analizy technicznej, nawet podążając za najlepszymi sygnałami, możesz skończyć z minusowym lub zerowym kontem. Chwileczkę. Mamy cały czas tutaj, osoby nam dochodzą i ten pokój jest cały czas aktywny. Dobrze, mamy już teraz zamknięte spotkanie. Jeszcze ostatnią osobę tutaj wpuściłem i już mamy nasz pokój w tej chwili zamknięty. Dobrze, już nikt nie będzie nam dochodził. Możemy się skupić na treści. Co potrzebuję, żeby zacząć? Wiedza, tak? Analiza techniczna oraz narzędzia, czyli nie tylko musisz nauczyć się analizy technicznej, a przynajmniej jej podstaw do tego, aby w ogóle zacząć grać na giełdzie, ale też musisz nauczyć się obsługiwać wszelkie narzędzia, które ci są do tego potrzebne. Wiele osób traci pieniądze nie tylko dlatego, że nie rozumieją rynku, ale też nie rozumieją narzędzi, którymi się posługują, jakimi jest sama giełda. Musisz dokładnie wiedzieć, co robisz, jak używasz, jakie ordery, jakiego typu ordery masz na giełdzie, jaki przycisk kliknąć, aby ten order został aktywowany i tak dalej, i tak dalej. Musisz mieć absolutnie 100-procentową pewność co do każdej twojej decyzji, jaką podejmujesz, tradując na giełdzie, bo w końcu to są twoje pieniądze. Jesteśmy tutaj, aby zarabiać, a nie tracić.
Następny slajd, moi drodzy. Doświadczenie, czyli już mówiłem, paper trading i grupy tradingowe. O paper tradingu powiedziałem Ci już parę zdań. Jeśli chodzi o grupy tradingowe, to może na koniec przypomnijcie mi, jeśli wypadłoby mi z głowy, na koniec tego spotkania, jak przejdziemy przez wszystkie slajdy, opowiem Wam moje doświadczenia, jeśli chodzi o grupy tradingowe z przeszłości, nie tylko jeśli chodzi o tą grupę, którą teraz prowadzę, ale też o inne doświadczenia, które miałem, i te dobre, i te złe. Narzędzia to, tak jak powiedziałem, musisz nauczyć się posługiwać narzędziami TradingView, obsługa giełdy, narzędzia, które możesz mieć zawsze przy sobie, które dają ci mobilne notyfikacje, tak jak TradingView, mamy Blockfolio, mamy masę fajnych narzędzi, które są bardzo pomocne. Ja osobiście mam płatne konto na TradingView, gdzie ustawiam sobie alarmy i jest to jedyna aplikacja, której na tą chwilę używam, żadnej więcej nie potrzebuję. Oczywiście też giełda Binance. Dziennik zysków i strat. To też jest bardzo, bardzo ważne narzędzie, które powinieneś mieć. Jeśli nie wiesz, jak się do tego zabrać, to na przełomie najbliższych dni zrobię taki dziennik może w Excelu specjalnie dla grupy i go udostępnię i też spotkamy się, pokażę Ci, jak go używać. Oczywiście jeśli tradujesz, musisz mieć pewne narzędzie do mierzenia Twoich potencjalnych zysków i strat i to właśnie będziesz uzyskiwał dzięki dziennikowi zysków i strat, ponieważ jak możesz ewaluować swoje potencjalne zyski lub straty bez jakiegokolwiek zapisu. Zawsze powinieneś to śledzić, aby móc śledzić swój progres na giełdzie. System to przychodzi na końcu, czyli gdzie masz już wiedzę, doświadczenie, narzędzia, dziennik zysków i strat, wtedy budujesz swój własny system tradingowy, ale ten temat jeszcze zaraz rozwiniemy. Co składa się na trading plan? Plan długoterminowy, czyli swoisty biznesplan i tu to słowo biznesplan jest wprowadzone nie bez przyczyny. Biznesplan, ponieważ jest to twój biznes, podchodzisz do tego z absolutnym zdecydowaniem i determinacją i traktujesz to jak swój zawód. Możliwe, że będzie to twój part-time job, taki praca na pół etatu, ale jest to praca, nie jest to zabawa, nie jest to kasyno. Nie przychodzisz tutaj po kilku drinkach, aby dobrze się bawić, tak jak w kasynie, tylko przychodzisz tutaj z pewnym jasno określonym planem na przyszłość. Masz swój plan długoterminowy, to jest twój biznesplan i masz swój plan krótkoterminowy, jest to plan, z jakim siadasz do giełdy i zawsze wiesz, jakie kroki mniej więcej musisz podjąć, aby doprowadzić swój trade do realizacji. Czyli nasz plan tradingowy składa się po pierwsze z planu długoterminowego, z biznesplanu i planu krótkoterminowego, czyli jest to nasza aktywność na giełdzie. Zawsze musimy każdy ruch mieć absolutnie przemyślany i wiedzieć, co robimy. Oczywiście te dwie opcje zaraz jeszcze sobie rozłożymy na czynniki pierwsze.